Okej. Dzwonek zewnętrzny przy każdym ruszaniu i dajemy w pedał. Ale tak dosyć konkretnie, nie? To nie samochód, on się też nie zerwie. O. I puszczamy. W większości tramwaj jedzie na tak zwanym wybiegu, czyli sam. Łuki go wyhamują, także za chwilę znowu będziemy poprawiać jazdę. Musi się pani trzymać, bo będzie nam faktycznie troszkę rzucać. No. Tak. O, i znowu na wybieg, tak jest. I znowu trochę na jazdę. Tak. I tak niech sobie już jedzie, nie? Każda zwrotnica to jest dla niego najazd na coś ostrego, co go szybko może wywalić, jak odskoczy, nie? Także leciutko przyhamowujemy. Tak. O, dobra, tak już niech sobie teraz jedzie. I delikatnie w jazdę, tak. Proszę. Jeszcze trochę w jazdę. Musimy go wyciągnąć z tego łuku. Dobra, puszczamy. I teraz wciskamy pedał jazdy do oporu. Do oporu, do oporu. I puszczamy i wchodzimy w hamulec. O, i już może lecieć sobie na wybieg. Nie każdy ma szczęście, żeby się poślizgać tramwajem, a pan miał.
Gdzie się pokazuje poślizg? Gdzieś tutaj, nie?
Tu się zapalił tak. Dobra, jeszcze raz w jazdę troszeczkę. Dobra, i tak niech się tam chwilowo przekula ten łuk.